Na pewno jest to dla mnie sprawdzian, ale przede wszystkim czekałem na ten moment bardzo długo, żeby móc pokazać kibicom, jak wygląda chód sportowy na żywo. Bardzo wiele osób pyta mnie o to często, gdzie mogą to zobaczyć. Wiesz, moich zawodów nie jest zbyt wiele, więc tutaj z ziemi, z której pochodzę, to, że mogłem pokazać kibicom, rodzinie, wspólnie się bawiliśmy, no to było dla mnie spełnienie marzeń. Dzisiaj rekord Polski, chrapka jest dalej na rekord świata. Nie jestem w takich przygotowaniach, jeżeli chodzi o prędkość jeszcze, no ale myślę, że to nie będzie problem w przyszłości. Lubię ogólnie sprint, bardzo to jest dla mnie przerywnik w treningu tak naprawdę, tak jak mówiłeś, sprawdzian swego rodzaju. Teraz bazuję głównie na wytrzymałości, ponieważ troszkę mi jej uciekło ze względu na to, że przygotowania rozpocząłem później. Kontuzje różnego innego rodzaju aktywności spowodowały, że moje przygotowania niestety przesunęły się w czasie i teraz muszę w cudzysłowie nadganiać ten czas, który, który gdzieś mi uciekł, ale jest dobrze, przede wszystkim jest dobrze z moim zdrowiem już teraz, nad, nad czym bardzo mocno pracowałem, cieszę się z tego powodu. Nie mogę doczekać się Mistrzostw Świata, no a już niedługo jadę na kolejne zgrupowanie, bo wróciłem też z Francji wczoraj w późnych godzinach nocnych i tak naprawdę tam wykonywałem bardzo ciężką pracę. Niestety nie ma tej świeżości z tego względu, ale, ale myślę, że taki przerywnik, jestem bardzo zadowolony z tego. Nie wiem, jaki wynik nachodziłem, wiem tylko, że rekord Polski. Jest to kole- gdzieś kolejny rekord na moim koncie, bardzo mnie to cieszy. Ten tenis jest wspaniały, no a Iga w ogóle rządzi teraz, więc no, myślę, że teraz chyba każdy w Polsce jest kibicem tenisa tak naprawdę. No, genialna, genialna gra, fajna, fajnie, bardzo się cieszę.